W niedzielę kościół pod wezwaniem świętej Anny w Babicach wypełnił się wiernymi z całej gminy Nędza, którzy przyjechali tu wysłuchać oratorium pasyjnego Gminnej Orkiestry Dętej. Koncert skomponował członek zespołu Zygmunt Popela.
Witam wszystkich uczestników i parafian, i przybyłych gości. Mam nadzieję, że dla każdego jakieś miejsce w kościele tutaj się już znalazło, że będziemy mogli dobrze wziąć udział i wyjść z tego spotkania ze śpiewem, z muzyką, ale mam nadzieję też z Bogiem i z Jego Słowem ubogaceni i umocnieni.
Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego, bo nam niewygodny. Sprzeciwia się naszym sprawom, zarzuca nam łamanie prawa, wypomina nam błędy naszych obyczajów. Chełpi się, że zna Boga. Zasądźmy go na śmierć haniebną, bo, jak mówił, będzie ocalony.
Pomysł narodził się z gminy Nędzy. Rok temu zostało już wykonane jako prapremiera, a w tym roku rozwinęliśmy to, o, rozszerzając skład o scholę, również, która działa na terenie gminy Nędza. Wszyscy chwalili, że to było coś nowego, na takim czymś jeszcze nie byli i że jeśli będzie powtarzane, to na pewno za rok przyjdą. A w tym roku, jak mówiłem, skład jest rozszerzony, także zapraszam wszystkich, nawet tych, którzy nie byli.
Tam, gdzie się wdzięczność mi należała, nie było, a Jan modlił się za nie. Za dobre złość mi się dostała, za miłość do nich prześladowanie.
Na pewno jest to dużo trudniejsze niż zrobienie zwykłego aranżu, gdzie już pracujemy nad gotowym materiałem i trzeba go tylko zmienić albo przedstawić na swój sposób. Czasami mo- może brakować weny, ale generalnie trzeba cały czas pchać do przodu. Jak coś się nie będzie podobać, trzeba usunąć, zacząć od nowa. Zajęło to bardzo dużo czasu, ale efekt jest świetny i myślę, że to jest coś, co bardzo wyróżnia naszą orkiestrę, bo nie znam innych orkiestr, które byłyby w stanie zagrać swój autorski ponadgodzinny koncert ze swoim programem.
Jezus rzekł do swoich uczniów: jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech weźmie krzyż swój i niech mnie Naśladuje. Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien.
Matko Odkupiciela, z niewiast najsławniejsza, gwiazdo morska, do nieba ścieżko najprościejsza, Tyś jest przechodnią bramą do raju wiecznego. Tyś jedyną nadzieją człowieka grzesznego.
Mam nadzieję, że to pomoże ludziom, ludzi wszystkich zbliżyć do tego okresu wielkanocnego głównego, który już nadchodzi za tydzień. Jest ono zbudowane na podstawie wszystkich czternastu stacji Drogi Krzyżowej i pomiędzy stacjami są łączniki, w których są opowieści i inne teksty różne, które mają nas przybliżyć właśnie do tego okresu.